Polsce jest obecnie ponad 400 domów dziecka. Przebywa w nich 17 tysięcy dzieci i młodzieży. Tylko co czwarty z wychowanków jest sierotą, zdecydowana większość ma rodziców. Często odsiadują oni jednak wyroki więzienia, są nałogowymi alkoholikami lub interesują się niewłaściwie lub wcale swoim potomstwem. W jednym z najstarszych domów dziecka na warszawskiej Woli przebywa obecnie 90 wychowanków. Mają od 3 do 23 lat życia. Prawie wszyscy z nich to sieroty społeczne, tylko dwóch chłopców ma szansę na adopcję. Rodzina, aby móc adoptować dziecko, musi dysponować odpowiednimi warunkami materialnymi, wykazać się niekaralnością oraz dobrą opinią w miejscu zamieszkania. Przynajmniej jeden z małżonków musi mieć stałą pracę.
Dzieci mało jest adoptowanych obecnie, ponieważ są warunki finansowe rodzin bardzo trudne.
Tymczasem sytuacja materialna w domach dziecka jest fatalna. Państwo daje tylko pieniądze na pensje dla opiekunów, które są znacznie niższe od średniej krajowej, oraz na żywność dla wychowanków. Obecnie stawka dzienna wynosi około 45 tysięcy złotych, czyli prawie tyle samo co dla więźniów. W takiej sytuacji dyrekcja domu dziecka sama musi szukać pieniędzy. Wynajmuje pomieszczenia firmom, organizuje kiermasze, na przykład sprzedaży bombek, a przede wszystkim szuka sponsorów wśród firm i nawet byłych, dobrze sytuowanych wychowanków. Żeby zmniejszyć koszty utrzymania placówki, dzieci same sprzątają, urządzają sobie pokoje, przeszywają guziki i podają do stołu.
Najbardziej marzę o założeniu swojej rodziny, domu, żeby był spokojny, nie taki, jaki ja miałam. No i o wspaniałej miłości.
Największym problemem są mieszkania dla opuszczających dom wychowanków.
Staramy się od burmistrza wydobyć jakieś mieszkanie, przynajmniej takie niepełnowartościowe.
Od 5 lat nie udało się założyć ani jednej książeczki mieszkaniowej dla dziecka. Opuszczając sierociniec, wychowankowie otrzymują tylko po kilkanaście milionów starych złotych na start do dorosłego życia.
Uczestniczyli byli i obecni wychowankowie.
Pierwszymi wychowankami Domu imienia Dziecka Warszawy były sieroty, które straciły rodziców w Powstaniu Warszawskim. W ciągu 50 lat wychowało się tu ponad 1200 dzieci. Na sobotnich obchodach spotkali się wychowankowie i wychowawcy, którzy często nie widzieli się kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt lat.
Dzisiejszy dzień jest specjalnie dla nas drogi, ponieważ dużo wychowanków z różnych lat przyszło, gdzie z łezką wokół spotykamy się niektórzy po kilkunastu latach, bo nie przychodzili na te zjazdy, ale po prostu poznajemy się.
Część z byłych wychowanków zawiązała w 1987 roku stowarzyszenie, które wspiera Dom Dziecka. Jego członkowie spotykają się corocznie. Obchody 50-lecia były okazją do spotkania w szerszym gronie.
W domu dziecka wychowałam się nie tylko w tym, jak i również w małym domu dziecka z siostrą od 19 lat. Nie wstydzę się tego mówić, bo to nie jest żadna hańba, a jednak to jest mój dom w dalszym ciągu i z miłą chęcią co roku przychodzę na te spotkania i dzielę się wspomnieniami.
Jest taki dom.